Były przyjaciel i jego żona są dla mnie i dla mojej żony jak rodzina od kilku lat. Nasza czwórka była bardzo zżyta. Nasze dzieci są w tym samym wieku i są dobrymi przyjaciółmi. Byliśmy jedną wielką rodziną. Robiliśmy razem obiad kilka razy w tygodniu, razem jeździliśmy na wakacje. Naprawdę traktowałem mojego byłego przyjaciela jak brata, a moja żona i żona byłego przyjaciela też były bardzo blisko. 5 miesięcy temu byłem całkowicie zszokowany odkryciem romansu między moją żoną a byłym przyjacielem. Moja żona zostawiła e-mail otwarty na naszym komputerze i zobaczyłem jej wiadomość do jej długoletniego terapeuty, który powiedział, że mój przyjaciel dołączy do niej znowu na nadchodzącej sesji. Co? Dlaczego mój były przyjaciel miałby chodzić na sesje terapeutyczne bez mojej wiedzy? Przeszukałem i znalazłem kilka innych wiadomości do i od terapeuty, co dowodzi, że mój były przyjaciel chodził na sesję razem z nią przez około 6 tygodni. Sprawdziłem konto na telefonie komórkowym i odkryłem, że od późnego lata każdego dnia wymieniają setki wiadomości, które sięgały nawet 500 wiadomości dziennie. Mówiąc o wakacjach, moja żona i ja gościliśmy obie nasze rodziny, rodziców, rodzeństwo, zarówno podczas święta Dziękczynienia, jak i świątecznej kolacji, a były przyjaciel i jego żona przyszli do nas na kolację w oba święta. Zapisy tekstowe pokazały, że cały czas spędzony w naszym domu z naszymi rodzinami, moja żona i były przyjaciel wysyłali do siebie wiadomości. Robili to codziennie, a nawet gdy spotykaliśmy się w czwórkę. Pokazałem żonie dowody i przyznała, że ona i mój były przyjaciel zakochali się. To się po prostu stało. Nie wiem jak. Ale ja go kocham i już nic do ciebie nie czuję, przepraszam. Pojechali razem na wycieczkę szkolną, coś się wydarzyło w jej pokoju hotelowym i wszystko szybko się zmieniło. Kiedy ja leżałem na kanapie twarzą w dół, nie mogąc na nią patrzeć, wyjaśniała mi, że postanowili się wyprowadzić i rozwieść ze mną i żoną byłego przyjaciela. Nie chcieli tego robić natychmiast ze względu na dzieci, ale że w końcu to nastąpi. Spotkania z terapeutą miały podobno przede wszystkim na celu znalezienie sposobu na przełamanie tego dla mnie i żony byłego przyjaciela tak delikatnie, jak to możliwe, ponieważ tak bardzo martwili się o nasze uczucia. Żona byłego przyjaciela i ja jesteśmy całkiem pewni, że w ogóle nie planowali nam opowiadać o romansie. Zamiast tego, pewnie zażądaliby rozwodu z naszą dwójką, kiedy znaleźliby do tego jakiś powód, ale po kilku miesiącach odkryliby, że czują do siebie coś więcej.
Moja żona wyprowadziła się 2 miesiące temu. Byłem i nadal jestem całkowicie zrozpaczony. Płaczę każdego dnia. Płakałem, pisząc kilka pierwszych akapitów tej historii. Martwię się nieustannie o wpływ na nasze dzieci. Ale nie jestem tchórzem, kiedy uważam, że zostałem oszukany. A w tym przypadku zostałem bardzo oszukany. Kilka lat temu były przyjaciel ubiegał się o miejsce w zarządzie edukacji, Board of Education, mając na to bardzo małe szanse. Pomagałem mu w przygotowywaniu materiałów do kampanii i przygotowywaniu debat, a moja żona, znany pracownik okręgu szkolnego, to będzie ważne później, wypowiadała się o nim najlepiej, jak mogła. Ku naszemu zdziwieniu, wygrał z przewagą kilkudziesięciu głosów. Bycie w zarządzie stało się centrum świata byłego przyjaciela. Dołączył do każdej komisji, którą mógł. Stało się to podstawą jego romansu z moją żoną, ponieważ stale chodzili na wydarzenia szkolne i spotkania wieczorami i w weekendy. Kiedy odkryłem romans, moje myśli szybko zwróciły się ku zemście i przyszło mi do głowy, że pozamałżeński romans między członkiem zarządu a pracownikiem okręgu szkolnego był co najmniej niestosowany, a prawdopodobnie naruszał politykę okręgu szkolnego. Znacznie gorsze dla nich było to, że moja żona starała się o nową pozycję administracyjną, a wszyscy wiedzieli, że nową pozycję i podwyżkę ma praktycznie w kieszeni. Właśnie skończyła studia magisterskie z kierunku administracji szkolnej za namową swojego dyrektora i kuratora, aby mogła awansować na to konkretne stanowisko. Miałem mnóstwo dowodów romansu, wiadomości od nich obydwu, w których do wszystkiego się przyznają, wyciągi z zapisami całej historii SMS-ów, wiadomości e-mail do terapeuty i tym podobne. Rozważałem wysłanie wszystkich dowodów do zarządu, ale stwierdziłem, że mógłbym nie zostać potraktowany poważnie ze względu na to, że byłem zrozpaczonym partnerem. Zamiast tego, wymyśliłem fikcyjnego oburzonego przyjaciela, który planował pojawić się na następnym spotkaniu zarządu i publicznie wyjawić cały romans. Powiedziałem mojej żonie, że próbowałem przekonać przyjaciela, żeby tego nie robił, ale nie mogę niczego zagwarantować. Tak jak się tego spodziewałem, były przyjaciel doszedł do wniosku, że jedyną opcją jest przyznanie się do wszystkiego samemu. Natychmiast jego przełożony od razu poradził mu, żeby zrezygnował ze swojej pozycji. Jego żona powiedziała mi, że był przez to bardzo przybity i przez kolejne dni w ogóle nie wychodził z łóżka.
Gdy wiadomość o aferze i rezygnacji byłego przyjaciela zaczęła się rozchodzić, dyrektor, wieloletni przyjaciel zarówno mojej żony, jak i byłego przyjaciela, skontaktował się z moją żoną i ze łzami w oczach poinformował ją, że jej awans na stanowisko administracyjne w okręgu nie jest już odpowiednie ze względów politycznych. Stanowisko dla niej zostało później wypełnione przez kandydata z zewnątrz. To spowodowało falę zamieszania i plotek w całym okręgu, ponieważ całkiem dobrze wiadomo, że moja żona nowe stanowisko miała praktycznie w kieszeni. Dzień po tym, jak poinformowano ją, że nie dostała promocji, moja żona i ja, pomimo naszego rozpadającego się małżeństwa, zabraliśmy syna na śniadanie razem w jego urodziny. Kiedy siedzieliśmy przy stole, rodzic przechodzący obok zatrzymał się, aby pogratulować żonie nowej roli i awansu. Podziękowała mu, a później przeprosiła nas i poszła do łazienki, w którym płakała przez kilka minut. Pozwoliłem, aby sprawa ucichła na kilka tygodni, a potem, tuż przed wyprowadzeniem się mojej żony, wyjawiłem mój mały sekret. Nigdy nie było oburzonego przyjaciela, który groził, że ich ujawni. To byłem ja. Cała historia rozeszła się po naszym dosyć małym miasteczku, w którym były przyjaciel dorastał, a moja żona pracowała przez prawie 20 lat. Moja żona nie rozmawia ze mną o tym, jak idzie jej w pracy, ale słyszałem od niektórych osób, że jej bardzo dobra reputacja bardzo ucierpiała. Były przyjaciel, dawniej bardzo towarzyska osoba pojawiająca się na wszystkich wydarzeniach i imprezach, całkowicie zniknęła z życia miasta i wychodzi z domu jedynie, aby skosić trawnik. Wkrótce się wyprowadza do malutkiego mieszkania, na którego stać, bo teraz będzie musiał płacić alimenty na dzieci. Moja żona i były przyjaciel twierdzą, że zamierzają próbować żyć razem, pomimo całego publicznego upokorzenia. Życzę im dużo szczęścia, jestem pewien, że pokazywanie się razem na mieście będzie dobrze przez wszystkich odebrane.